Dzień dobry, nazywam się Marcin Szrom, jestem dyrektorem inżynierii, pracuję w firmie VOSS Automotive Polska od ponad 2 lat. Innowacyjność jest takim naturalnym następnym krokiem po optymalizacji w procesie doskonalenia produktów. Wiemy, że kiedy wdrażamy nowy produkt, nową technologię, nową funkcjonalność, rozpoczynamy proces ciągłego doskonalenia. Czyli staramy się ograniczyć zmienność, którą obserwujemy, wdrażamy akcje poprawcze dla zdefiniowanych przyczyn źródłowych problemów, które mamy. I dzięki temu zdobywamy wiedzę i doświadczenie. Nasi pracownicy zdobywają wiedzę i doświadczenie. I bazując na tej wiedzy i doświadczeniu, jesteśmy w stanie dokonać tej zmiany skokowej. Zmiany skokowej funkcjonalności, zmiany skokowej w technologii, zmiany skokowej w metodach zarządzania. Czyli proces optymalizacji może nam zoptymalizować to, co już mamy, natomiast to, o co chodzi nam naprawdę, to jest ta zmiana skokowa, czyli wejście na inny poziom, jeśli chodzi o funkcjonalność i o poziom konkurencyjności. Zyskuje przede wszystkim przewagę konkurencyjną. Wiemy, że wolny rynek promuje rozwiązania innowacyjne. Jeśli chcemy zdobywać nowe rynki, jeśli chcemy zdobywać kontrakty u klientów nowych, potrzebna jest innowacyjność. Tutaj sądzę, że nikt nie ma co do tego wątpliwości. Natomiast drugim bardzo ważnym aspektem, dzięki czemu innowacyjność jest tak ważna, to jest to instrument motywujący. Mamy bardzo zdolnych, wykształconych, doświadczonych pracowników i tak naprawdę praca nad projektami innowacyjnymi powoduje, że jest to kolejny powód, dla których chcemy pracować razem. Chcemy przychodzić do pracy, osiągać rezultaty. Jest to temat, z którym możemy podzielić się z rodziną, możemy podzielić się z żoną, z dziećmi. Także bardzo ważny również taki aspekt prywatny tej innowacyjności, który my jako firma wdrażamy na co dzień. Rozwój przedsiębiorstwa można różnie mierzyć. Można go mierzyć wartością sprzedaży, wartością zysku osiąganego z tej sprzedaży, ale to jest tylko wynik. Jest to efekt pracy, współpracy wszystkich nad dostarczaniem wartości dla klienta. I za kreowanie tej wartości odpowiada właśnie innowacyjność. Także bez innowacyjności przedsiębiorstwo się nie będzie rozwijać. Dziękuję bardzo.